Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. Ja na dziś przygotowałam tutaj zestaw zdrapek za 50 zł. Mam wiśniowe 7, mam owocową eksplozję, mega pensję, dziki cash, money maker, no i ekstra linię. Takie troszkę na dłuższe podrapanie, na krótsze. A zacznę sobie od wiśniowej 7 z numerem 24. No i tu mam motyl, śliwka, winogrono, o i jest siódemka, słońce, kwiat, awokado. Chyba tej powtórki z premiery to nie będę miała. A tutaj 10 zł. No to fajnie, więcej niż zwrot. Byle to nie była ostatnia wygrana. No to teraz sobie owocową zdrapę. Tu mam zdrapkę z numerem 6. Będę drapała te na dole. Dobra, brzoskwinia i pomarańcza. Już chciałam tutaj drapać, a przecież ja jeszcze nie wiem, czy ono będzie. Brzoskwinia, pomarańcza. Tu jeszcze brzoskwinia. Obok brzoskwini pomarańcza była. Brzoskwinkę zdrapałam. Dobrze, dalej jabłko i kiwi. Więc tutaj 3, tutaj są kiwi, kiwi, kiwi i tu kiwi. I kolejne dwa symbole, a jednak jest tutaj arbuz i ananas. Więc są tu i tutaj. Tu mam jeszcze cytrynę oraz figę. Tutaj, tu figa, wszystko. No nie widzę więcej, więc truskawka i karambo. Karambo, truskawki. Teraz mam gruszkę i borówkę. Borówka, borówka, gruszka, tu gruszka, borówka i gruszki tutaj. To tyle. I ostatnie dwa to winogrono i kokos. Tutaj, tutaj kokosy, jeszcze tu, ale to nie daje nic. Według mnie dokładnie nie ma nic. Dużo śmieci za to. No dobra, to tak. Teraz mega pensja numer 12. No dobra, to nie jest chyba mój ulubiony numer, ale wygrywa 5, 6, 35, 28 i 4. Znaczy lubię ten numer, tylko tyle, że on ostatnio No taki jest uparty. 45, 34 i 1, 18, 14, 12, 3 i 37, czyli mam 1, 2, 3, u mnie są 4, 5, 6, to tutaj będzie pewnie gdzieś siódemka, ale jest 35, także to wygrana. 36, 13, 31 i 11 oraz 22, 38, napis to już nie, 29, a i 9. Pod 35, 20 zł nawet. No to fajnie. No już coś tam jest uzbierane. Dawno nie drapany dziki cash, a tu mam zdrapkę z numerem 3. Worek i tygrys potrzebny. A tu jest palma, arbuz, truskawka, zegar, liść ananas, winogrono, chmury, plecak, awokado, biedronka. No tutaj się nie zanosi. Dokładnie. Nie ma nic. Money Maker, a zdrapka z numerem 10. No i pod workami wygrywa 58, 23, 54, 46 i 47. A ja mam 32, 37, 12, 48, 11, 34, 59, 21 i jest worek. Worek nie mnoży, ale daje wygraną 52, 17, 25, 38, 51 tu nie, 35 też nie. Ostatni rząd to 45, 15, 27, 43 oraz 56. No ja mam 46. A pod workiem 20 zł. No i fajnie. Tutaj były gdzieś chyba kontrolne, tak, E i E. No dobra, i ostatnia ze zdrapek, ekstra linie, znowu stały z numerem 15 tutaj na koniec. I tak, słoń, gwiazda, Słoń i gwiazda. Nie ma, jest gwiazda. No a słonia nie widzę. Niedobrze. Wiatrak i krab. Tutaj są wiatrak. Jest krab, krab, krab. I to tyle. Tęcza i serce. Tutaj serce, tęcza. I tutaj tęcza. Balony i diament. Tutaj diament już jest. Tutaj kolejny. Baloników nie ma. Dobrze, no to kwiat i piłka. Piłka. Tu też wszystko. Leżak i ptak. Więc tak, tu. Ptak jest tu. Tutaj jeszcze leżak, leżak. I tu są ptaki i leżak. Moneta i rolki teraz. A tu jeszcze był leżak. Moneta, rolki, rolki. Kolejne. Tutaj i tu. I jeszcze jedna. I tutaj, i tutaj rolki. Dobrze. Biedronka i klucz. Tu klucz. Kolejny klucz. Teraz popcorn i dzwon. Tu jest, tu. Dzwon, dzwon i popcorn. Jeszcze tutaj. I tutaj dwa razy dzwon. Kolejne dwa to sakwa, lody. Sakwę wzięłam właśnie tu. A lodów nie ma. No to okulary i korona. Korona i tu okulary. Arbuz i podkowa.
A tu były jeszcze okulary. Oj, przegapiłam tyle. Podkowa i arbuz. I to wszystko. Ostatnie dwa to czapka i motyl. Tu jest czapka. Tu był jeszcze popcorn. Czapka, czapka. No i to wszystko. Tak, nie ma tutaj nic. Czyli tak, co druga zdrapka wygrywała. Na 6 przygotowanych, te 3 nie dały nic. Było na 50 zł. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak, na 50 zł, więc mam Moneymaker daje 20. Mega pensja, na którą narzekałam, że numer 12 też daje 20 zł i 10 zł wiśniowym 7, więc mam 50. 50 na 50 i z takim wynikiem właśnie kończę, więc była zabawa, było podrapane, jest tutaj zwrot. No i bardzo fajnie. Ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie i zapraszam Was na kolejne odcinki. Pa!